Panie Leszku, a jak panu LinkedIn w ogóle służy w codziennej pracy?
No to jest na pewno bardzo ważne narzędzie komunikacji. Pomimo, pomimo wielu niedoskonałości, to też jest taka też ciekawsza i według mnie bardziej konkretna platforma komunikacji w moim przypadku niż, niż chociażby Facebook. To też jest źródło wielu kontaktów, nie tylko natury człowiek, człowiek, ale też biznes-biznes. To, to jest miejsce, dzięki któremu no, powstało ostatnio parę projektów i też dzięki LinkedIn no, powstała książka, którą, którą w, w tym roku wydałem i, i powstanie druga, którą mam nadzieję wydać w, w roku przyszłym. Także to jest, to jest no, taka platforma, która, która no, pełni ważną rolę w moim codziennym życiu. Przyznam, że zajmuje mi też coraz więcej czasu, bo jest coraz <laughs> więcej, więcej kontaktów LinkedInowych. Mam, mam znacznie więcej kontaktów LinkedInowych niż, niż chociażby facebookowych czy twitterowych.